Okej, zauważyłem komentarz ogólnie jednej osoby, czyli że nie mam ani razu strzelić źle. Czyli po prostu nie mogę zmisować. Taki challenge mi dali. No i z chęcią przyjmę. Wezmę tylko Odena. I będzie git. Sprawdzimy, czy mi się uda. Otwierajcie. Ktoś tu jest? A może pójdę? Dobra, jeszcze raz przeszłem. Zamknijcie to. Tu znowu silnik pracuje jakiś. Super.
Yeah, pardon me.
Kto z was zabił tamtą murzynkę? Małpa, człowiek, kombajn. Kombajn? To ty narysowałeś to?
They killed the new guy!
Nieprawda. Wiedziałem, że coś przede mną ukradliście. Oni mieli amunicję! Czyli, że zamordowali ją. Nawet do shotguna. Kto wziął mojego super duper shotguna? Dobra, idziemy dalej. Czemu to jest w ogóle otwarte? Nie chcę tam iść. Czekajcie. Ach, ale fajnie. W końcu jestem w jakimś fajnym miejscu. Dużo ławek, krzeseł. Może nawet da się to zniszczyć. Uuu. Co jest? To wszystko nie jest zniszczalne. Słabo. To musimy wziąć naszą lepszą broń. Tada!
Proszę bardzo, cała klasa prawie że czysta. Dobra, ozdrowienie się, mam nadzieję, że tu nie ma żadnych zombie. Ale mam walnięcie. A! Masz! Czekajcie, co? Jak ja z headcraba mogę wyjąć amunicję? Okej. Dziwne. Mam nadzieję, że się wydostanę stąd. Tu nic nie ma. Nie no. Na pewno tylko to zostało. Nie, ja nie chcę do backroomsów. No dobra, no to tutaj idę. A! Wyszłem. W końcu z tego demonicznego miejsca. Dobra. Idziemy w poszukiwaniu jakiejś żywej duszy. Idziemy w poszukiwaniu jeszcze duszy. Byle jakiej. Co słyszałem? O kurde. Nie mogę ani jednego. Pyk! Pyk! Nie pytajcie, jak ja przeżyłem, kiedy oni przeze mnie przestrzelili te pociski. Wiecie, że ja chyba wolę tamtędy nie iść. Jezu! O kurde. Odejdźcie ode mnie z tą swoją kulą. Nie no, jak ja mam niby nie trafić w nich wszystkich? To jest niemożliwe. Ale może mi się uda. Dobra, to schodzę. Pyk.
Kurde, już nie trafiłem. Albo może trafiłem, po prostu przeżył. Chyba tak. No nie. Nie zrobiłem tego, jak mistrz prosił. No to... Trudno, nie udało mi się. Ale mi się jeszcze uda. Dobra, teraz miała być strzelanka. Okej, teraz jest druga wojna światowa, czy tam trzecia, czy tam czwarta, czy tam nawet dziesiąta. Są tu. Ała. Zaczekaj. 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 Bo muszę się ciebie spytać, jak zginąłeś przez... Jak? Jak? No właśnie. O to mi chodziło? O nie! Dobra, musimy zrobić tak. Nie ma. O kurde, coś tu przyleciało. A! Ła! Ty! Idź ode mnie. Ała! O, shit. Pepe Wizon, pomóż mi. A! Ała. Dobra. Wszystkie chyba pozbyte maszyny. Co to jest? Jakieś coś tu znalazłem.
Taktyczna spluwa. Ała! Co to było? Kurde. Powiem wam tak, to co tutaj się stało, to ja nie wiem. No nie! Mr. Beast! Jezus Maria! Ty! Właśnie ty, tak. Kurde! Dobra. Gdzie jesteś? On tu jest? Shit. O nie. On tu jest. A masz! O Jezu. Ło! Dobra, zniszczę ciebie. Chodź tu. Znowu jakiś Mr. Beast. Ło! Albo może jednak tak. Dobra. Grenade. Chodź tu! Ej, niby go zabiłem. Ej, było pokazane, że go zabiłem. RPG missile. Halo? Może... He? A, ktoś zginął. Idź! Co jest? Może trzeba... On jest w wodzie. Jezus Maria!
Co się dzieje? Czemu on znika? Mr. Beast się teleportuje. Dobra. Combine ball. Crossbow. Okej. Widzę cię. Shit, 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 shit. Widzę już ciebie. O Jezu! Jaki szybki się zrobił. Nie! Kurde, uciekł mi. Wyjdziesz stamtąd. Dobra, został tylko jeden sposób. Zrobić tą jedną rzecz. 3, 2, 1. Odpala się slow motion. O Jezu, coś się dzieje. O. Okej, to będzie na tyle.